Panu Bogu za łaski udzielone jubilatom w ciągu ich życia. Prośmy Ducha Świętego, by umocnił ich miłość i dał im łaskę wytrwania.
Stworzycielu Duchu przyjść, nawiedź dusz wiernych Tobie, niebiesko łaskę zesłać racz, sercom codziennie są Twych rąk. Światłem rozjaśnij naszą myśl, sercam miłość świętą wlej i oto słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Ale popatrzcie sobie w oczy, nie patrzcie na księdza Edwarda, stańcie twarzą do siebie.
Patrzcie na siebie. Tak, o, pięknie. Się uśmiechamy się do siebie. Czcigodni małżonkowie, przed pięćdziesięciu laty zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełniać swoje święte zobowiązania, podajcie sobie prawe dłonie i odpowiedzcie na pytania, które wam zadam w imieniu Kościoła. Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc na, za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie? Chcemy. Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i w chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia? Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą wszelkie dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełniali święte ślubowania, dzisiaj odnowione, i zasłużyli na życie wieczne. Amen.
Ksiądz Edward teraz pobłogosławi was indywidualnie. Będziecie podchodzić do niego i potem już będziecie wracać do ławki.
Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, do Twych dzieci swoich oblicza. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie. Wyrwać z zguby, gdy zagrażać los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie. Wyrwać z zguby, gdy zagrażać los. Czy to spokojna, czy burzą fala, gdy Ty Twe dzieci w swej opiece masz. Wznosimy modły dziś ku Twej chwale, boś Ty nam tarczą, Boże Ojcze. Wznosimy modły dziś ku Twej chwale, boś Ty nam tarczą, Boże Ojcze.